Otwieraj mi bagażnik.
No klikłam.
No ale otwórz mi go.
Kurczę, frak.
Co? Z takiej figury?
Pokaz świateł, pierniczki.
Iluminacja. Iluminacja. Rozpalenie figur świecących. Także jedziemy zobaczyć. Łapcie bażancika z daleka. Tam...
To nie jest bażant.
I kurde, paw, sorry.
Jezu, też wszędzie bażanty widzi. Ty sam jesteś ten bażant.
Bo ja ci popisali, że tu bażanty będą.
A żywe czy świetlne? Ale po co ty chcesz?
No świetne, jakie żywe.
No trzymają w klatkach może.
Witam was, moi drodzy. Gościem witam. Hej, pomachaj, siema. No. Dzisiaj nigdzie nie jedziemy, nie ma podróży, w sensie wycieczki, aczkolwiek dzisiaj będzie dobry dzień, bo ja wymyśliłem zadanie bojowe. Ziuta się kąpie akurat. Zadanie bojowe polega na tym, że jedziemy po choinkę. Także Zuzie w ogóle zaraz powiem, bo ona jeszcze nie wie, to jest moje zadanie bojowe.
Co?
Właśnie wyszła.
No bo nie mieliśmy jechać po choinkę dzisiaj. W sensie nie mieliśmy, ale nie wiedziałam, że dzisiaj.
To jest surprise, także musisz się ubierać.
Dobra, ubiorę się.
Właśnie miałem dokończyć myśl, że musisz się ubierać. I co? Zjemy śniadanko i ruszamy. Dzisiaj jest misja.
Ale my nie mamy nawet ozdób na taką choinkę, nic nie mamy.
No to też pojedziemy kupić. No. No, Zuzia usłyszała. Fresko żuli, jedzenie, bo ja w ogóle bułkę sobie wcinam. Proszę bardzo. Dlatego tak mi towarzyszy. Zawzięcie, tak? Fresko? Co tam? Ale masz obriożę ładną, gościu. Wjeżdża kawka. A ty co masz dobrego na śniadanie?
Czekaj, bo przyjdę do pani Uli.
No już, już piszę. Z telefonem nawet nie odłożę tego telefonu.
Nic dobrego, nic dobrego, znaczy dobre no.
No jak nieładnie wygląda bardzo.
To jest klejk ryżowy z odżywką białkową, z jagłami, to są jagły. Są jagody goi, to jest kiwi, to jest jabłko, trochę cynamonu i tak wygląda żarcie na redukcji.
A tam jest kleik czy co?
Tak, to jest klejk ryżowy z odżywką białkową czekoladową.
A jednak kleik. Tak zło.
Ale na ogół to jest dobre, tylko już mi się znudziło trochę, jak to dość często jem, a syci. Jest tego objętościowo dużo i no. Ma dużo białka.
No to smacznego.
Dzięki.
Widzę, że podekscytowana jesteś jedzeniem tego.
No zjadłabym tosty, zjadłabym kanapki, zjadłabym tyle dobrych rzeczy, których jeść mi nie wolno. Albo jakbym zjadła, to mogłabym zjeść tylko małą ilość i bym się nie najadła, więc lepiej jest mi z dwojga złego zjeść taki klejk.
Rozumiem. O, znowu żuli.
Obcimy. Mój klejku chcesz, chłopie. Ale ma fryz na pazia. <laughs> No pokaż, jakie ona sobie rozdwoiła te takie krótkie. Nie pasuje.
Zanim wyjdziemy, to ten jegomość musi jeszcze na spacer wyjść, tak? Idziemy na spacer na dwór, Fresko. Idziemy na spacer, tak? Idziemy. Dawaj kaczuchę, dawaj kaczuchę, dawaj ją. Dawaj kaczuchę. Dawaj.
Gdzie są wiewióry? Fresko! Gdzie są wiewiórki?
Szkoda, że nie złapałeś, jak przeciął tą wodę.
No niestety.
No.
Szukaj. Tak, biegają.
Nagraj wiewiórę, zoomuj ją. Z tej strony ładnie widać.
Nie wiem, czy ją złapię. W tej kurtce się czuję jak ten.
Michelin?
Szybkie szoty jak Mbappé. Na PKP.
Security?
Adam Security.
<laughs>
Weź mi taki napis tu dodaj.
Kurde, zrobimy to w programie. <laughs>
A ty powinnaś stanąć jak ta babka.
Czy jak ona sta?
No tak, nóżkę wystawia.
No to czekaj.
Tak można wsiadać, kurde. Odpalamy furmanę. Uwaga, uwaga. Odpali? Czy nie odpali?
Nagrywałam ostatnio TikToka i ktoś się śmiał, że Passat już ma prawie 500 000 najechane. <laughs>
No ma 456.
On bańkę obróci bez problemu.
Już niewiele mu brakuje. Oby, oby.
To jest, zapamiętajcie, najlepszy samochód, tylko ten.
Jedziemy po choinę.
Jedziemy najpierw do Leroy Merlin i jak tam nie będzie tej naszej wymarzonej, to pojedziemy dalej, ale wydaje mi się, że powinna być, bo też mamy jakieś wymagania dzikie?
Nie.
Żeby nie była duża, żadna pod sufit, bo my mamy niewielkie mieszkanie i psa.
Ale podoba mi się wizja, że w doniczce może być.
<laughs> Tak, Boże, ja też myślę, żeby była w doniczce, to byłoby najlepsze. No i taka do 100 centymetrów. Mamy nadzieję, że taką złapiemy. Nie mam jeszcze pomysłu, jaką ozdobimy, bo w ogóle nie mamy ozdób. Mamy tylko taką malutką choinkę z Pepco sztuczną. Dosłownie ona jest bardzo mała. Taka na stół. W tym roku stwierdziliśmy, że chcemy, żeby nam pachniało choinką prawdziwą w mieszkaniu. Liczę na to, że nasz pies nie zrujnuje jej oraz bombek. Nie uzna, że to są małe piłeczki. Także muszę pooglądać trochę Pinteresta i jakoś to ogarniemy z tymi ozdobami. Zastanawiałam się już chwilę, czy nie chciałabym, żeby ona była taka jasna, jakieś takie białe ozdoby może. Takie... No i chciałabym trochę fajnych bombek, takich wiecie. Czasami są w jakichś sklepach. Dużo jest fajnych w Homli czy w TK Maxie, ale one kosztują czasami po dwie dychy od bombki, także nie. Ale zobaczymy, co tam złapiemy. A ty co powiesisz na choince? <laughs>
Cukierka od babci.
O Boże, ja bym nie mogła mieć cukierków na choince, bo by ich nie było <laughs> szybko. Boże, u twojej cioci Agnieszki kiedyś były powieszone Michałki białe.
No i to jest plan.
Nie, to nie jest dobry plan.
Nie, bo Fresko wszystkie zje.
To po pierwsze, a po drugie...
Kto nie kocha Michałków białych? Każdy kocha.
Tu masz takie. Tylko ile one są? Są te ceny?
To jest 100-150 cm, świerk polski. Nie ma na nich ceny. No pewnie nie. Ma 64 zł i 84.
No taka by była git. Kurde, tyle choinek. Widzowie, że nie wiadomo co wybrać.
Tam jest ładna jedna.
Ta też jest spoko, czy nie?
Ta jest żółta, jakaś stara. Zobacz, ma takie żółte te.
Ale chodzi mi o rozmiar.
Osypie się, no. Ale tam jest, mi się bardziej podoba jodła kaukaska, a jest droższa.
No dobra, a ile?
85 zł.
No dobra, ogarniemy, ale to...
Ej, zastanawiam się, czy taką małą płytkę, czy większą.
Coś takiego.
Bo... Chodź, ja ci pokażę to, co mi postawiam. Ta po lewo.
O, ale ta jest duża.
Bardzo ładna. No większa, nie?
No, trzymają.
Ale 150, 175 ma chyba.
No ta jest fajna, a my ją zmieścimy?
Stój! No właśnie nie wiem, chyba mniejsza, ale w sensie ta mi się bardziej podoba. Tą bym bardziej chciała. Bo jest taka ideolo, ale kurczę, ani drzwi od balkonu nie otworzymy, ani nic, chyba rozsądnie jest mniejszą.
Trochę mniejsza.
No, chyba trzeba mniejszą po prostu.
Dobra, chodź, idziemy. O, zahaczyłem parasol.
O co? <laughs>
No idziemy tam?
Co tam masz?
No mam, wybraliśmy. Zrobimy gitarkę.
Ty za szybko idziesz.
No dawaj, no bo to jest ciężkie, a nie za szybko idziesz. Otwieraj mi bagażnik.
No klikłam.
No ale otwórz mi go.
Kurczę, frak.
Jest choinka. Tak jest. Muszę ten... O, wytrzyma.
A posuń tam.
Troszkę. Co?
Ale brudny Passat. Szybka akcja, kupiliśmy choinkę. To jest świerk srebrzysty chyba.
Szybko poszło.
Ja bardzo chciałam jodłę kaukaską, ale te, które mi się podobały, nie miały donicy, a my się napaliliśmy na taką z donicą, bo dodatkowo dokupywać stojak, te stojaki często są też niestabilne. I ja ogólnie miałam taki plan, żeby tą doniczkę owinąć jakimś papierem prezentowym i zawiązać wielką kokardę, ale pan podsunął mi fajny pomysł z workiem jutowym i ten worek, no sypie się, ale to nic.
On się sypie z niego.
I ten worek kosztował 11,99, więc tak naprawdę żadna cena. I sobie po prostu tak włożę tą donicę i czymś obwiążę. Także cieszę się bardzo, że pan podsunął nam ten pomysł i no, mamy choinkę.
Jedziemy po ozdoby.
Tak, już przez chwilę myślałam, że się nie zdecydujemy, bo te takie małe przypominały krzaki, a nie choinki, bo były takie okrągłe, ale ta była rozłożona i mówię, dobra, ale musi być ta.
Ale ta nawet spoko wyglądała. Utniemy z niej czubek i będzie prawie jak choinka.
Tak, teraz jedziemy po ozdoby, żeby ją jakoś ubrać. Także no, do później. Prawda nie wiem.
Są takie i są takie.
No tu masz wymiary podane. Tutaj.
Ona dzisiaj egzaminy
3D, 3 metry na 1,6.
A to są takie spadające? To jest na takim kole, to ja nie chcę takiego czegoś. Czy te starczą?
No to będą takie zwykłe.
A jeszcze są takie.
No ta choinka też jest mała,
A takie? 140 light, a to jest 100 LED. To nie wiem, o co chodzi. A to jest takie na baterię, no to ja chcę do prądu już może. A to starczy?
nie? Nie wiem. Ile tu jest? Pokaż jeszcze raz. 1042.
Ile długość? 300 metrów tylko?
300 metrów? 3 metry.
Czy, przepraszam.
3 metry na tą choinkę nie starczy?
<laughs> A daj, chyba starczy.
Na dziale z bombkami największy spęd ludzi.
Ale co jak one są naprawdę szklane? Kulki świąteczne.
Możliwe, że są.
No, błagam.
No myślisz, że on tak będzie walczył z tymi?
No ale wiesz, nawet ty szturchniesz i poleci i wiesz, ja nie, boję się, że on... Te jakieś śmieszne.
Dobrze, to szukamy plastikowych.
No muszą być. To będą bardziej plastiki, ale ja nie wiem, co na... Ja bym chciała białe. Białe ze srebrnym, a nie z...
To już masz inspirację, tak?
No tak... Zobacz, to jakby w sklepie się może zmienić, ale tak mniej więcej to jakieś takie...
Okej, jakąś wizję masz.
No...
A to fajne.
Sylwestrowe.
Sylwestrowe na święta?
No.
Pepco to jednak Pepco, no.
I plastiki są. O, takie małe chcę. Takie malutkie.
Ja tu masz w ogóle 3 za 2. Jakaś promocja.
No to tym bardziej. Dycha za takie małe. A połączyć z różowym złotem, czy z srebrnymi? Ale srebrne są całe takie kulki brokatowe. Będzie sam brokat w chałupie. To chyba różowe? Co ty na to? Się świecą ładnie.
No, zdaje się na ciebie.
To starczy tyle bombek? Bo to są małe.
No to weź może jeszcze jedno opakowanie.
Z tych, nie? Tych chyba jeszcze jedno, czy tych? Bo to są za piątkę. W domu zrobimy haul, co zakupiliśmy, ale trochę tego jest. Jedziemy.
Ja w ogóle muszę o czymś powiedzieć, mam zawsze w sobotę taki zajebisty humor rano. Mam kurde, przepraszam, na zakupy i tak dalej, fajnie. I później mi się przypomina, jak widzę te parkingi pełne ludzi i mi się odechciewa totalnie od razu. Bo my jesteśmy jednymi z nich, co tworzą ten tłum. Ale zawsze po prostu jestem w dobrym humorze.
Jezu, nie szarżuj,
Przepraszam, a po chwili zapominam właśnie, jak wjadę na parking i mam takie mech.
bo ja nagrywam. Ja muszę 3 dni szukać jednego wolnego miejsca dla auta.
Jednego wolnego miejsca, między ludźmi się przepychać, wiesz, każdy gdzieś tu cię z koszyka, a ty kogoś z koszyka. Dobra, wróciliśmy.
Na chatę byliśmy jeszcze w Biedrze po zakupy. Robi się obiadek. Tutaj fryteczki. I tutaj nasza choinka, proszę bardzo, w całej okazałości.
I szef pilnujący.
I szef pilnujący. Podoba się fresko?
Duża jest, jak tak stanę obok niej?
Czekaj, muszę stanąć dalej od was.
No nie.
Nie no, jest okej.
Jak ją w sumie rozłożymy, to...
Rozcinaj. Czyń honory, zobaczymy.
Tak?
No i ciekawe, jak ona się rozłoży, ile miejsca zajmie.
Było brać te najmniejsze, ale igły idą. Mamy ciepło w mieszkaniu, musimy ją podlewać. Pan mówił już nam, żeby nam wytrzymała do grudnia. Do grudnia, do Wigilii. Ja to...
Ona ogólnie jest ładna, tylko ten czubek faktycznie by trzeba było uciąć.
A zobaczymy zresztą.
Co tu się dzieje, chłopie? Co tu się dzieje?
Ja bym chciała, żeby ona do stycznia wytrzymała jeszcze nawet trochę. A co? No i tak, do Wigilii to już będzie fajnie. Ja bym jej tak mocniej nie roztegowywała, tak specjalnie. Niech ona sobie będzie taka.
Ja ją trochę wykrzywiło w bagażniku chyba, co?
Wykrzywiło ją? Ty! A coś podłożymy małego?
No, naprostujemy.
Chyba gituwa. Fajna.
Good, good. Good, good.
Fajna, jak lekko bym tu też ucięła.
Tak zrobimy.
No zobacz, co tam jest. Tam prezenty pod spodem dostaniesz. Uwielbiasz, nie? Grzebać w prezentach wszystkich. Nie tylko... Frysko otwiera nie tylko swoje prezenty, ale całej rodziny. Jak była rok temu Wigilia, pierwszą mieliśmy Wigilię, to szanownie wszystkim po prostu pozaglądał w prezenty, w torby powynosił. Także już wiemy, że to jest po prostu wierny.
No, to jest freska. To jest jego fucha.
Tak, to jest wierny spędzacz świąt. Lubi święta, uwielbia. Jeszcze jak babcia moja przygotowała mu rybę na osobnym talerzyku. Miał ubraną muchę, zjadł rybę przy stole z nami. I odpakował prezenty. Tak? Już trochę czasu minęło, ale robiliśmy obiad, byliśmy na spacerze i tak dalej, więc jest już ciemno. Ale zrobię szybki haul przed ubraniem choinki, żeby pokazać co skąd jest, ile kosztowało. Byliśmy w Action i w Pepco. Z Action mamy tylko kilka rzeczy. Lampki choinkowe. Ja nie mam pojęcia, czy to starczy. Mam nadzieję, że tak. I nawet nie wiem, jaki to jest kolor. Wydawało mi się, że biorę białe. Wzięłam białe, także dobrze myślałam. I nie pamiętam, ile one kosztowały, ale chyba nawet nie 20 zł. Kolejną rzeczą jest taka biała kokarda i myślałam, że ona będzie dobra na czubek choinki. W ogóle strasznie się z niej sypie, jak z większości tych rzeczy. Ale chyba będzie za duża, więc możliwe, że powiesimy ją po prostu na drzwiach wejściowych, żeby ładnie wyglądała. Chociaż jeszcze przymierzymy. I ona kosztowała 8. I z Action już tylko kupiliśmy kartki świąteczne. Całe takie opakowanie kosztowało 4,99 chyba. I no, będziemy pisać w tym roku kartki pierwszy raz. Także to wszystko z Action. Ja pokazywałam, ale pokażę jeszcze raz. Kupiliśmy też worek jutowy w Leroy Merlin.
50 na 80, nie wiem, czy to jest istotne, ale zapłaciliśmy za niego też jakoś 12 zł. I będzie po prostu na doniczkę od choinki, żeby nie wyglądała tak brzydko. No i teraz najlepsze bombki. Aha, jeszcze byliśmy w Rossmannie po jedną rzecz i chwyciłam takie gwiazdeczki, ich tu jest kilka. Też na jakiejś promocji za jakieś 4 zł. A właśnie, bo ja nie powiedziałam. Ogólnie zdecydowaliśmy się na choinkę w kolorze białym, jasnym, ale nie mogłam znaleźć wszystkich idealnych białych bombek. Chciałam biało-srebrne i po prostu z braku laku różowe dobrałam, ale myślę, że finalnie wyszło dobrze. I w ogóle w Pepco była promocja 3 za 2, także załapaliśmy się na nią oczywiście. Także udało nam się dwie rzeczy złapać gratis. I pierwszymi bombkami są takie przeurocze serduszka. One kosztowały 10 zł. Brokatowo srebrne i w ogóle wszystkie bombki, które pokazuję, są plastikowe, bo ze względu na psa wzięliśmy właśnie plastikowe. Kolejny zestaw bombek. Tak się prezentują, są właśnie ażurowe, trochę brokatowe. Kosztował piątaka. Super cena, nigdzie bym za tyle nie kupiła. Kolejne bombki. Dobra, pokażę z tych jaśniejszych. Są takie i tych chyba jestem największą fanką, bo te również są ażurkowe właśnie. Niektóre są matowe i kosztowały dychę. Jedyne co nie lubię w bombkach, że zawsze trzeba przeplatać te sznureczki przez te dziurki, bo producentowi się nie chciało. Kolejnymi są właśnie takie malutkie różowe i za całe takie opakowanie też daliśmy złotych 10. I są właśnie metaliczne i matowe. Że tak się prezentują. Właśnie bardzo chciałam przepleść rozmiarowo duże, małe. I jeszcze stwierdziłam, że chciałabym mieć jakieś fajne, nie tylko zwykłe okrągłe i mam takie, one mi bardzo przypominają szyszki z wyglądu, bo są po prostu zlepkiem takich malutkich bombeczek, malutkich kuleczek i są zawieszane na wstążce, więc uważam, że będą bardzo ładnie wyglądały i też kosztowały złotych 10. No i w sumie z takich fajniejszych to jeszcze mamy te, które pokazywałam. I ostatnią, ostatnią rzeczą, właściwie ją dostaliśmy też gratis, jest taka gwiazda na czubek. Ona kosztowała 3 zł. I jeszcze gratis dostaliśmy, co jeszcze było najtańsze, te bombki. Więc tak właściwie robiąc zakupy w Pepco, te dwie rzeczy dostaliśmy za free, także super. Ale zobaczymy, czy ją użyjemy, czy użyjemy kokardy. Także to tyle. I idziemy ubierać choinkę. No. Czekaj.
Ciężkie.
Czekaj, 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 czekaj. Picobello.
Picobello.
Ale gościu powiedział, miał gościu wizję. Uwaga, daję prąd.
Moi drodzy, ubrana, piękna choineczka.
I ja...
I Zuzia.
<laughs> Tak, ubrałam się.
Tak jest.
Proszę, tutaj postarałam się.
I...
Stylówka.
O, jak ja wyglądam, jak stary.
Już od pół godziny trwa... Tu patrzymy. Już od pół godziny trwa w Zatoniu manifestacja tutaj istna.
Tak, jedziemy do Zatonia, bo jest tam... Co? Z takiej figury?
Pokaz świateł, pierniczki.
Iluminacja. Iluminacja. Rozpalenie figur świecących. Także jedziemy zobaczyć. <laughs>
Dobra, pokażemy może na miejscu, bo nas już tutaj zaabsorbowała choinka i po prostu ja nie wiem.
No.
Jedziemy, jedziemy.
No.
Nie było nas chwilę na dworze.
Ale jak jest ekstra klimatycznie na coś takiego.
Bardzo niedługo.
Trochę daje po twarzy, ale sypie. Kurde.
Ej, no naprawdę tyle nasypało. Szok. Jeszcze tutaj widać ładnie pod światło. Test czarnej rękawiczki śniegu. Jak?
Idealne.
Idealne. Idealne sypki. Tutaj proszę.
Dobra.
Jesteś czerwony.
Co?
Jesteś czerwony.
Bo walą we mnie, a teraz jestem zielony?
No.
Czy dalej czerwony?
Siwy.
Siwy?
No.
No starość nie radość.
Ale starość. Tutaj muszę polecić bardzo serdecznie ten zapach. On jest z Pepco. Oj, nie widać. Z Goofym. 5 zł kosztował, a tak pachnie mi w nim w aucie. Genialnie pachnie. Zdjęcie.
Ciemno. Nie no, ładne figurki. Jesteśmy w Zatoniu.
Aż nagrywasz?
Staliśmy w ogóle... Ile staliśmy?
Półtora godziny jechaliśmy tutaj, gdzie normalnie zajęłoby nam to około 20 minut.
No ale Ziuta widziała w tym, na fejsie jakieś relacja, że 10 kilometrów sznur aut.
Relacjonowali od razu tak, że korek 10 kilometrów, no.
No, także jesteśmy w tym parku, to jest pałac, to są figury, idziemy pooglądać co dalej, bo tego jest więcej.
I policji pełno. Ja myślałam, że to będzie takie bardziej, że dla chętnych, kto będzie chciał, to podjedzie, a nie myślałam, że wszyscy tak na serio zechcą.
No widzę cię, o. No, jest boom na to.
Także my nie mogliśmy miejsca parkingowego znaleźć przez bardzo długi czas.
To fajne.
Tu urzędowała Dora.
Dora, a tu jest postać Dory.
Ja też chcę tak pod Dorą.
Ziuta i Dora. Idziemy na bażanty.
Idziemy na bażanty, upolujemy na niedzielę będą.
Tam są bażanty. Jak ci się podobają łabędzie?
Bardzo bażanty, podobają mi się bardzo. Przemek mówi, że to nie łabędzie, ale ja sądzę, że każdy, który to zobaczy, powie, że to są łabędzie.
Kury, jenoty. No może łabędzie, nie wiem. Łapcie bażancika z daleka. Tam...
To nie jest bażant.
I kurde, paw, sorry.
Też wszędzie bażanty widzi. Ty sam jesteś ten bażant.
Bo ja czytałem o bażancie i mi jakoś tak został w głowie. Idziemy tam dalej, tam jest więcej, tak?
Czytałeś o bażancie?
Bo pisali, że tu bażanty będą.
A żywe czy świetlne?
No świetne, jakie żywe.
No, trzymają w klatkach może.
Ej, fajne to. To mi się podoba.
No fajne, gdyby można było to spokojnie zdjęcia kręcić.
To jest ładne. Poszliśmy na herbatę, bo przy tej pogodzie to inaczej się nie da.
Bardzo zimno.
No, jest -5 jakieś, a my się nie ubraliśmy na -5 za bardzo.
I dobra. Znaczy ja dość się ubrałam, w sensie żałuję, że nie wzięłam czapki, tylko nauszniki i mi bardzo leci po oczach, ale stopy mi zimno.
No, a mi w łapy najgorzej.
Mam kalesonki, mam spodnie i mam te za kolano, kozaki, więc ciepło w nogi mam, ale stopy cierpią.
No, a ja nie wiem, czy te rękawiczki.
I w ogóle wywaliło jedną fazę i się wyłączyło się pół światełek przez tą fazę. Także zobaczymy jeszcze to, co jest i...
No, tu na wprost jest ten koń, co przed chwilą go nagrywałem, a teraz już nie działa. A przed nami, moi drodzy, labirynt. To jest labirynt, bo zrobiłem research przed i pisali, że to będzie labirynt. Więc idziemy do labiryntu, do środka. Ziuta, oprowadź.
Zapraszam.
Co?
Zapraszam.
Gdzie jest wejście?
I już w sekundę jesteśmy w sercu labiryntu.
<laughs>
Cześć, normalnie no.
Chodź tutaj, tu przechodzimy.
Dziurą? A ty tą wchodzisz, Boże! Tą całkiem małą. Ja myślałam, że tą. To ja
No i taki to labirynt.
<laughs> I już po labiryncie?
A już ciemno, co?
No, wracamy.
No.
Dobra.
Moi drodzy, jesteśmy z powrotem, wróciliśmy. Ogólnie wrażenie super, aczkolwiek przez to, że tyle czekaliśmy, to tak troszkę mniej się tym cieszyliśmy, ale naprawdę warto zobaczyć mimo wszystko. No, ale weszliśmy też do domu i właśnie się okazało, że pies nam narzygał na łóżko.
Nie pokazuj może tego łóżka.
No to nie pokazuję, nie pokazuję.
Nie pokazuj go.
A tobie jak się podobało?
Widzę, że już żygi psa przytłumiło wszystko.
No bo on wyżyguje i później zżera to, co wyżygał. To jest obleśne naprawdę. I akurat świeże pranko na jutro przy niedzieli. Tak wleci. Nie no, ogólnie podobało mi się. Podobało mi się bardzo. Taka iluminacja. Nie sądziłam, że będzie tego aż tyle. Myślałam, że będzie tego mniej. I w ogóle herbata. Taką herbatę dostałam. Pyszna była herbata.
Herbatka koks.
No.
No i tyle. Dziękujemy za uwagę i cześć.